Siema widzowie, z tej strony Avo, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy losować jajka w Brawl Starsie, które tak naprawdę były za friko. Ja generalnie mam 548 gemów, ale nie chcę tego wykorzystywać. Wolałbym otworzyć na dzisiejszym odcinku właśnie jajeczka w Brawlu za friko. Zobaczcie, jestem w sklepie i tutaj mam 6 jajek całkowicie za darmo. Otwieramy, słuchajcie, ten odcinek jest po to, żebyście zobaczyli, co z nich wypadnie. Może wypaść tutaj jakaś, nie wiem, ikona gracza, mutacja, różne takie ciekawe rzeczy do naszych postaci. Także ja losuję pierwszy rzut jajeczek. Klikam i zaczynamy. Otwieramy sobie pierwsze jajeczko, klikamy. Lewa, prawa, lewa, prawa, bardzo rzadki i monety. 200 monet wypadło na razie. Ok. Drugie jajko. Lewa, prawa, lewa, prawa. I mamy tutaj mutację do Baza. Torpedowy rzut Baza ma większy zasięg. Myślę, że mutacja bardzo ciekawa. Może zmotywuje mnie to do częstszego grania Bazem, bo lubię tą postać, ale nie gram zbyt często. Zobaczymy. Lecimy z kolejnymi jajkami. Pyk. I otwieramy kolejne jajka, słuchajcie. Lewa, prawa, góra, dół i 100 monet. To jest niestety gorszy wynik od tamtych jajek. Dobra, losujemy kolejne jajko. Lewa, prawa, lewa i zobaczmy, co nam tutaj wyleci. Mutacja do Nity. Nita przywołuje kolejnego Bruce Leeka. No naprawdę ciekawa mutacja. Ja lubię Nitę. Bardzo fajna postać, tym bardziej, że ma tego pomocnika niedźwiadka. To naprawdę daje ciekawy efekt i rezultat. Kolejne dwa jajka losuję już w tym momencie, żeby nie przedłużając, zostawcie łapkę w górę i oczywiście napiszcie w komentarzu, jak u was z tymi jajkami, czy dostaliście jakieś mutacje i konkretnie jakie. Napiszcie, jakie mutacje dostaliście z tych jajek w komentarzu, a ja losuję kolejne. Ostatnie dwa. To mamy tutaj piąte jajko, lewa, prawa, lewa i 100 monet, również 100 monet. Dalej, ostatnie jajko, słuchajcie, ostatnie jajko, które dzisiaj będę losował. Wyszło z niej kolejna mutacja do Bo. Bo może mieć nieograniczoną liczbę min na polu bitwy i ma zwiększone super doładowanie. No, myślę, że ciekawa opcja. Ciekawa opcja. Dajcie znać, słuchajcie, w komentarzu, jakie mutacje wam wyleciały. Zostawcie łapkę w górę i do następnego odcinka. Elo!